Modlitwa za tych, którzy wyrządzili Ci przykrość. Zbawicielu mój, który przebaczyłeś swoim prześladowcom i kazałeś miłować nieprzyjaciół, dopomóż mi opanować wzburzenie i chęć odwetu za doznaną przykrość. Gdy nawet będę dochodził swej słuszności, spraw, abym to uczynił bez gniewu i pamiętał na Twe słowa. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.